Znowu jestem w tym borderze. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Słuchajcie, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek z Bordera na moim kanale. Słuchajcie, żeby było kolejny odcinek, zostawcie łapę w górę, myślę, że tysiąc łap w górę byłoby w sumie całkiem spoko, jakby wbiło po tym odcinku, a jeśli nie wbije, to nie. Słuchajcie, po tym odcinku będzie livestream z tej właśnie serii na moim kanale, słuchajcie, ponieważ uznałem, że to już czas, żeby można było sobie zrobić jakiś livestream i zrobić większy progres na tej naszej serii e, swoją drogą, także no co, mam nadzieję, że seria oczywiście daje wam się podobać, że zostawicie łapę w górę, tak jak ostatnio zresztą e, pięknie odcinek siadł i słuchajcie, kopałem diamenty, kopałem diamenty, mam pięć diamentów w tym momencie, ponieważ znalazłem je blisko yy, bedrocka, bo sobie trochę przekopywałem i słuchajcie, dzisiaj będziemy robić enchant. Nie mam co prawda na poszerzenie bordera nic tutaj, yy, ale możemy zrobić sobie już diamentowy kilof w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, mamy diamentowy kilof, to jest po prostu, yy, no łapa w górę, łapa w górę za diamentowy kilof, nie? Ja myślę, że całkiem fajnie dzisiaj sobie zrobimy już w końcu enchant. Co więcej, możemy dalej zrobić sobie portal do Netheru, moi drodzy, co nam da już kolejne nowe rzeczy. Yy, swoją drogą, mamy trzy kolejne kurczaki. Także fajno by było sobie je na razie w sumie odkładać, wiecie co? Bo te kurczaki będziemy prze-, przemianowywać w, w krowiaki, z tego co, co, co mi się zdaje przynajmniej, czyli w kurczaki, które będą mogły znosić nam krowy. No i oczywiście jest to nasza cotygodniowa seria, przypominam, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał żadnego poprzedniego odcinka, serdecznie zapraszam spojrzeć sobie na kanale na serię Border. Jest ona raz w tygodniu i jest to taka sobie właśnie seryjka, słuchajcie. Rzecz, kurczę, trochę smutna, bo tak w sumie z serii, które zaczynałem równolegle z tą serią, już tylko ona została na dobrą sprawę, nic innego już nie ma. Strasznie mi ostatnio brakuje serii, wiecie co? Ale na szczęście już... Em, teraz to nie wiem, czy nowa seria już się rozpoczęła, czy dopiero się rozpocznie, ale już, kurczę, niebawem będzie nowa seryjka w każdym razie. Co ja dzisiaj mam w ogóle za plany? Dzisiaj mam w planach, moi drodzy, już może troszeczkę sobie teren pod jakiś domek ogarnąć, czy coś takiego. Zdobyć enchant, no i może ogolić te owce by się przydało, bo w sumie... Em, mogę już przesypiać noc, a nie muszę, kurczę, yy, cały, cały czas łazić po podziemiach, kiedy jest noc. E, także czekajcie, wezmę sobie żelazo, wezmę sobie tutaj jeszcze to żelazo. Swoją drogą mam level siedemnasty, zaraz level osiemnasty będzie. No i z levelem osiemnastym, słuchajcie, już będzie w miarę sponks, yy, bo w sumie będę miał kolejnego slota, nie? Już niewiele w sumie tak... No dobra, dosyć dużo mi brakuje jeszcze do zmaksowania wszystkich slotów, ale nieważne, już mam ich na tyle, że mogę normalnie funkcjonować w tym <gasps> Minecraftowym, prawda, świecie. O Jezus, czkawka mi się normalnie, bo to, to wszystko przez, kurczę, przez ten, przez... Yy, co ja chciałem powiedzieć? To wszystko przez, yy, przez kanapki, bo jadłem kanapki przed odcinkiem. Yy, taka zwariowana sprawa, moi drodzy, ale dobra, weźmy sobie, zabijmy tego zombiaczka. A! Creeper! Fuck! No nie, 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 ty mnie nie zaciukaj czasami. To było najgłupsze, co bym mógł teraz zrobić, bo straciłbym wszystkie sloty, nie? Dawaj expa, super, jeszcze jeden więcej slot mam. Jestem mączkę kostną, także będę mógł sobie to wszystko tutaj zaraz ten... Kurczę, brakuje mi tutaj pochodni, będę musiał sobie dorobić wszystkie, kurczę. Ale dobra, na razie pójdziemy. No czemu to się tyle tego pojawia? Przestańcie! Halo?
Dobra. Dobra, udało mi się z nimi po- zawalczyć, kurczę. Tylko problem jest taki, że one się cały czas pojawiają. I jak widzę, no kurde, jestem w, w, za tej, w strasznej sytuacji po prostu. Bo muszę, kurczę, wszystko tutaj sobie powybijać czym prędzej, zanim będę mógł, kurde, w ogóle zrobić sobie jakieś łóżko. Dobra, gdzie są te moje owce? Tak swoją drogą, gdzie je? Tu je zamknąłem, czyli aha, czyli wiecie co, źle ustawiłem world border. Bo kurczę, zapominam ile jest. Czy muszę pamiętać, że jest sześćdziesiąt world border? Bo po każdym odcinku niestety, jak już mówiłem, zasięg bordera się restartuje, moi drodzy. I z wyniku tego muszę, kurczę, go ręcznie sobie ustawiać. No takie niedociągnięcie małe. Mam nadzieję, że da się to, kurczę, już naprawić w momencie, kiedy mapka będzie dla was. E, ponieważ przypominam, że kiedy skończę tą serię, moi drodzy, e, będzie powstawała specjalna odmiana tej mapki dla was. No, także tak, tak to sobie wygląda. Czekajcie, ja sobie tylko tutaj ustawię, cyk. Dobra, mam wszystko ustawione, jakbym chciał. E, I tu mamy kurczaczka. Ja bym chciał sobie może zboże, kurczę, ogarnąć. Mamy zbożu, więc pięknie, ładnie. Mam tutaj jeszcze na jednego chlebka, także zjem sobie ten chlebek. E, I de facto, gdzie ja będę chciał domek robić w ogóle? Myślę, żeby tutaj był, wiecie co? Bo tak patrzę sobie terenowo, takie ukształtowanie najbardziej mi pasuje. Problem jest w tym, że dalej jedzenia, kurczę, nie mam jakoś tak mega dużo e, i nie widzę tu perspektyw. No są te... Creeper. Y, owce w okolicy niby. Ale powiem wam, że kiepsko będzie je tutaj uciukowywać, a domnożyć też mi to troszeczkę zajmie. Ech, zobaczymy. Zresztą to będzie też rzecz na live'a, myślę sobie, mm, bo jak mówię, live'a chcę zrobić już niebawem. E, jakoś myślę, na dniach zrobimy sobie serii Border, kurczę, e, live'a, na którego serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że wszyscy, kurczę, przyjdziecie, nie? Że, że normalnie będzie tłum ludzi, kurczę, piszących siema Cyfer, ja byłem na odcinku i kocham tą serię, także przyszedłem na live'a, więc co, coś takiego sobie myślę, że o, tak będziecie mogli napisać w komentarzach y, wtedy, na live'ie, w sensie w, na czacie, no. Y, że, że, że kurczę, przyszliście z odcinka, masakra w ogóle. Y, tak swoją drogą, chciałem was zapytać, bo to taka dosyć ważna sprawa, czy was też, kurczę, trapi ta cała pora roku obecna, nie? Ma- masakra. Dzisiaj wstałem późno, dosyć, tak. Zdarzyło mi się późno wstać. Z reguły wstaję, kurczę, siódma, ósma rano, żeby nagrać filmy na, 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 na cały tydzień i tak dalej. Dzisiaj akurat zdarzyło mi się wstać późno. I sprawa jest taka, że kurczę, jest godzina piętnasta pięćdziesiąt siedem, jest czarno i nie wiem, z dwie godziny dzisiaj słońca miałem, czy coś takiego. Po prostu masakra. Czekajcie, ja muszę wodę wziąć, bo ja bez wody niestety sobie obsydianu nie zrobię. Także wait a minute, czemu ja w ogóle ruszyłem bez tej wody? I teraz tak, czy ja chcę wodę stąd, czy ja chcę wodę stamtąd? Chyba stamtąd będę brał. E, tylko gdzie to było to źródło? Ono było gdzieś tutaj było, dobra. Swoją drogą ostatnio nie mogłem go znaleźć, także pozdro dla mnie, nie? Że, że tak powiem sobie, ale dobra. Strasznie widziałem dużo z was pisze właśnie, że kurczę, chcecie tego bordera i tak dalej, żebym stawiał te odcinki. Ale mówię wam, ja chcę go stawiać raz w tygodniu, żeby ta seria sobie mogła dłużej potrwać yy, i tak dalej, bo jeśli bym nagrywał to, kurczę, yy, dwa, trzy razy w tygodniu, no to zero, bo w ogóle uważam, byłoby tu zaraz zabawy z tego całego bordera, bo po pierwsze nie byłoby co robić, po drugie, no znudziłaby wam się ta seria po prostu, nie, bo to, to jest normalne, że seria po czasie się nudzi, I z tegoż tytułu jest ona nagrywana tylko raz w tygodniu i raz w tygodniu ona będzie się dalej pojawiać. Nie mam zamiaru jakby zwiększać jej tu aktywności. I znowu znalazłem, powiem wam, diamenty przy samym bedrocku, z czego zszedłem specjalnie pod bedrock, bo uznałem, że hmm, nigdy nie mogę znaleźć diamentów tak normalnie, to może będą gdzieś przy bedrocku, nie? No i sobie zszedłem tutaj chyba, zrobiłem taką odnogę. Albo wyżej byłem, nie wiem, gdzieś tutaj lawa jest, to tam przy lawie w każdym razie. Znalazłem parę tych diamentów. No i co? Lawa jest z drugiej strony, także do lawy idziemy sobie czym prędzej. Problem jest taki, że nie mam w sumie trzciny i tak zapomniałem o tym totalnie, wiecie. Yy, więc no kiepsko, kiepsko. Także no, czekajcie, ja sobie tylko coś czytam, bo ważna informacja. Dobra, nieważne. Yy, teraz tak, muszę sobie tutaj wejść, czekajcie, tutaj gdzieś, o! Tutaj szukałem tych diamentów. Tutaj sobie zszedłem, rozkopywałem i te diamenty znalazły się po tej stronie, gdzie tutaj węgiel znalazłem. Um, także jakby ktoś pytał, gdzie to Cyfer znalazł diamenty. No i co? Muszę wejść na poziom wyższy, wydaje mi się, bo będzie, kurczę, tutaj bardziej pozytywnie. Mm, żeby, kurde bele, żeby zalać sobie tą lawę. I myślę teraz tak, może najpierw zrobię sobie portal w sumie, bo będzie mi on, kurde, tak czy siak potrzebny. Także dobra, przekopmy się tutaj do tej lawy. Ona powinna być gdzieś tutaj? Czy ona jest gdzieś niżej? Czekajcie, zróbmy sobie pochodnie, bo ja nic nie będę widział. Wy tym bardziej. Więc dobra, ta lawa musi być gdzieś niżej w takim razie, jeśli jej tutaj nie ma nadal. Okej, tam jest redstone. To mnie za bardzo nie interesuje, także dobra, zobaczmy sobie tutaj. Jest i ona, tylko czemu ona nie wydaje dźwięków? O to mnie zastanawia. Nie wiem, powinna wydawać dźwięki normalnie. Że coś mi się chyba skiepsiło z Minecraftem, więc dobra. Weźmy sobie tutaj, skopmy. Zalane wszystko mamy, czekajcie. O, i dobra, czekajcie, ja już sobie wszystko tutaj powiem, ten... No nie wiem, no po prostu wiecie co, dzisiaj mam jakiś taki za- zakręcony dzień. Człowiek dopiero do nagrywek usiadł, godzina, jak mówiłem, szesnasta i, i w ogóle wszystko, wszędzie, wszyscy, każdy pisze, nie? I masakra po prostu z tą, kurde, organizacją taką, więc no co? Ja myślę, że zrobię sobie cięcie i widzimy się, jak już na kopię obsydianu będziemy otwierać portal. <clears throat> Okej, moi drodzy, także jestem z powrotem i słuchajcie, w tym momencie w moim ekwipunku już jest siedemnaście, szesnaście obsydianu, przepraszam, tam jeszcze jeden został, bo wykopałem troszeczkę go za dużo, przyblokowałem sobie myszkę i poszedłem zalać sobie herbatkę, także ją sobie tylko teraz... Mm, mm, herbatka, mm, dobra, dobra, tak. Mm, mm, jakby ktoś nie wiedział, zrobiłem sobie mm, herbatkę ziołową. Wiecie co? Nigdy nie robiłem sobie herbatki ziołowej. Także nie wiem, czy ja mam to <laughs> zjeść, czy mam co... Słuchajcie, napiszcie mi, jak się robi herbatki, takie wiecie, że wsypujecie sobie te roślinki i mnie teraz serio to zastanawia, bo mi teraz pełno, no trocin bym powiedział, padło do ust, tak. Postanowiłem, że będę sobie zdrową herbatkę pił zamiast soku. Z racji, że odstawiłem słodkie napoje, moi drodzy. Taka informacja dla was. Idzie? No idzie. Ja już na przykład nie piję słodkich rzeczy. O the fuck! Co się stało? Jak? Co? Gdzie? Wróć! Skąd? Ja się czułem...
W tym momencie oszukany i z pełnymi ustami, tak swoją drogą, od właśnie tych trocin. Ej, no co jest przecież? What the... Który jest poziom? What the hell? No przecież to... Przecież to jest nie do pomyślenia. No i to osiem diamentów. Ej, czuję się oszukany w tym momencie na tym border odcinek, wiecie? Masakra. Masakracja po prostu. No kurde, dobra, idziemy do góry. Wziąłem jeszcze sobie osiem żelaza, bo mi brakuje. To dzisiaj robimy turbo poszerzanie świata. Ech. Czekajcie. Ech. Dobra, to się chyba jednak, wiecie co, wyciąga łyżką czy coś. <laughs> Tak mi się przynajmniej zdaje, no nie wiem. Nigdy dosłownie nie zalewałem sobie mieszanki takiej herbacianej, bez żadnego woreczka, ani bez niczego, nie? I powiem wam, no, no jestem dziwny, no ja wiem, ale możecie mi zostawić łapkę w górę. Słuchajcie, jedna łapka to jest plus jeden no, do normalności dla cyfera, rozumiemy się? Tak, trzeba jakoś o te łapki w górę walczyć, powiem wam. Szczególnie teraz w grudniu. Bo wiecie, bo ja, wiecie jak to jest, bo, łap, bo tak naprawdę łapki w górę <laughs> dają te prezenty w święta youtuberom. <laughs> Ej, to by było fajne w sumie, nie? Jakbym za każdą, powiedzmy, bombonierkę dostawał, chociaż to bym był bardziej gruby niż jestem, to, to nie, to jedna łapka w górę to jest y, y, jedna sekunda biegu cyfra więcej podczas ćwiczeń. O! I to będzie, kurczę, dobre i to będzie fit i, to, i cyfer będzie w końcu wyglądał jak, kurde, jakiś taki stonks youtuber, nie? Taki, kurczę, normalnie mega ultra hiper duper. Dobra, teraz tak, ja bym chciał zrobić sobie przede wszystkim odstawić może dwie sztuki na diamenty. Diamentów na enchant. Z racji, że i tak już enchant będę mógł zrobić, bo w sumie idziemy po trzcinę, kurczę, więc elo. E, teraz tylko tak, czy ja mam jakąś łopatę w ekwipunku? W sensie w skrzyni. Nie widzę. I dalej ta trawa mi się w ustach, kurczę, mieli, także hmm, polecam bardzo. No z tego, co czułem, smak herbatki fajny. Tylko ja sobie to chyba pod odcinku odfiltruję, także na razie nie piję tego. <laughs> Z racji, że kurczę, no... <laughs> No, no jestem specjalny, dobra? Jestem youtuberem specjalnym, moi drodzy. Normalnie taka limited edition, nie, no mało kto jest taki jak ja. <laughs> Także myślę, że przynajmniej trochę zabawniej jest, nie? Masakra, no ale... <laughs> To jest po prostu straszne, wiecie co, jak ja, ja patrzę na niektóre takie moje odruchy. Dobra, mamy pięć jajków i teraz tak, ym, z tego co wiem, można je pojedynczo zamieniać, także powiększamy sobie raz, powiększamy sobie dwa, kurde, powiększamy sobie, kurde, trzy, cztery, no i pięć, kurde, no i mamy, moi drodzy, pięć razy powiększony border jak na razie, także dalej mam to w ustach, ale już jest całkiem znośnie, nie? W sensie, jeśli chodzi o obszar, na którym tutaj żyjemy. Jedyny problem jest taki, że teraz będzie się dużo potworów respić na powierzchni, bo jest w końcu ta powierzchnia wszędzie. E, teraz tak, krowy są dopiero tam. Będę, kurczę, musiał w sumie wywalone, bo mogę sobie na kurczakach zrobić krowy. Bo przypominam wam, że mam tutaj y, kurczaki specja- na specjalnym datapaku, które jak dostaną daną część jakby itemu od mm, zwierzaka, no to mogą go znosić jakby, rozmnażać, nie? Teraz tylko tak, tu jest jeszcze jakaś trzcina, przepraszam. Chyba nie ma, nie? No to mamy jeden problem, bo nie mogę tej trzciny jakby zużyć, bo nie widzę, kurczę, żadnej trzciny dookoła.
To nawet po iluś poszerzeniach, nie? Więc kurczę, jest lipa. Cześć, cześć owco, chciałem krowo powiedzieć. E, tutaj też nie widzę żadnej trzciny. No to kurde, bele, nie mogę jej zużyć, nie? To muszę sobie zrobić ten. E, swoją drogą konie tu są znowu, siema konie. Także enchantu póki co zrobić nie mogę sobie. Także mogę sobie odłożyć jedynie tą trzcinę, moi drodzy. I, i będziemy już powoli myśleć o tym enchancie, no tak intensywnie dosyć. Dzień dobry, wodo, ale to nie ta. I muszę pamiętać, że w ogóle border jest tak poszerzony, e, żeby to później, kurczę, zrobić sobie, wiecie co, po odcinku. Może zacznę zapisywać sobie, jakie mam rozmiary, kurczę. To by nie było głupie. Dobra, to jest tutaj. Także trzcino rośnij sobie, żeby urosła chociaż jedna i wtedy będę mógł zużyć tą, co mam. Dobra, szybko się prześpimy. I fajnie byłoby sobie zrobić jakieś, kurczę, w sumie jedzonko. Najlepiej by było <laughs> nawet zrobić sobie jakieś jedzonko, bo no jestem głodny, no nie, nie, nie kryję, nie mam, nie mam żarcia tutaj w tym momencie. Cześć. Znaczy idź sobie, ja, ja z tobą nie chcę rozmawiać w żaden sposób, nic tego rodzaju. No idź sobie, człowiek, idź sobie, kurde, zombie! Idź se won. Dobra. Teraz tak, mamy dziesięć kurczaków i moją misją... No nie, no, no dobra, naprawdę mały zombiak. Moją misją będzie zamiana tych kurczaków w kurczaki kurczakowe, słuchajcie. Także te kurczaki kurczakowe, które tu są, ponieważ tu są trzy kurczaki, a będę miał dziesięć. Także będzie znacznie więcej znosi- znoszonych tych jaj. Więc ja je chcę wypuścić. No idźcie sobie. No won, poszli. No poszli. Nie chciał iść. Mam dowody na to, że on nie chciał iść, że ja, ja próbowałem, panie władzo, ten kurczak nie chciał iść. Także no. <laughs> Wszystko z mojej strony zostało jakby dobrze tutaj em, zrobione. Więc no co, zrespimy sobie dziesięć kurczaków i w tym momencie zrobimy sobie z nich kurczaki kurczakowe, co brzmi bardzo śmiesznie. No ale zrobimy po prostu kurczaki, które będą znosiły jaja kurczaka, dzięki czemu będę miał więcej kurczaków. Tak, to jest... Em, to jest zagmatwane, wiecie? No ale mniej więcej tak to wygląda, nie? Dobra, on wybuchnie. Nie wybuchnie, dobra. Cudo. Dobra, weźmy sobie, wykopmy, mamy tutaj pochodenkę. No i co? I będziemy już otwierać powoli, moi drodzy, portal. Tylko że zwróciłem uwagę sobie na jeszcze jedną rzecz. Nie mam, kurwa, nigdzie flint. Mam gravel w kopalni, na pewno. Na razie położę sobie może ramę, chociaż dobra, to zrobię jak kurczę zdobędę. Strasznie chaotycznie dzisiaj nagrywam, to można zauważyć. Postawię sobie ramę z tytułu, żeby ona już tutaj była zawczasu. Żeby mi żaden kurczak nie ukradł czy coś. I zaraz będziemy, kurczę, otwierać ten portal, kurczę. I zobaczymy, jaki nether jest w naszym świecie z borderem, słuchajcie. I wytrzymajcie kciuki, żeby to był taki, jak potrzebuję. Jak w ogóle za dużo obsydianu wykopałem. Chciałem robić portal trzy na trzy sobie. I dobra, tutaj mamy, kurczę, flint, także no co, może by jakiś, w sensie gravel, w sensie mógłby jak, na, jakiś tam flint wypaść czy coś na przykład. No i wypadł, pięknie. I zaraz możemy zrobić sobie portal. Swoją drogą myślę też nad um, Hmm. Emeraldu to ja w żaden sposób tu nie zdobędę raczej. Musiałbym jakąś wioskę dopiero odkryć za jakiś tam odległy teren. Ale na pewno na live'ie będę starał się kill z fortuną zrobić, słuchajcie, żeby ten świat się coraz większy robił. No i powiem wam, że będzie w sumie ciekawie, kiedy ten świat osiągnie jakieś, powiedzmy, w miarę normalne zasięgi, w miarę normalny rozmiar, bo tak naprawdę wtedy to już będzie, kurczę, taki prawie że zwykły survival, nie? Bo póki co musimy na tych diamentach sobie tutaj egzystować. Mam pięć diamentów, czy ja nie miałem mniej? Dobra, chyba miałem tyle. No to co? To wchodzimy sobie do Netheru. Wziąłbym sobie tylko strzały, jakby nam się jakiś tam, kurczę, gastra... <coughs> A tak. <coughs> Każdy napisze na zdrowie mi oczywiście w komentarzu. No tak się spodziewam w każdym razie. Także no co, wchodzimy sobie do Netheru i zobaczymy, co tutaj się będzie, moi drodzy, działo, bo jestem naprawdę zaintrygowany. Mamy kwarc, to jest super informacja, bo kwarc to jest dodatkowy experience. Nie zależy mi jakoś na kwarcu w formie budulca, no właśnie na tych dodatkowych slotach będzie mi tutaj zależało, także fajnie będzie można sobie wykorzystać to w Netherze, że dobicie trzydziestego levela nie będzie wcale tutaj takie mega trudne, nie? Także kurczę, w ogóle myślę, że jak już sobie zmaksymalizuję level, może kurczę usunę ten datapack na ograniczone sloty, wiecie? Tak w sumie celowo, bo de facto to tak w sumie w formie challenge'u mogłoby być. Bo później szkoda mi będzie oddawać kurczę expa na enchanty czy coś. No i co? Ten nether jest strasznie, widzę, nieprzyjazny. Jeśli miałbym to ująć Naj... <coughs> najprościej jak się da. Strasznie mnie w nosie zaczął kręcić. To pewnie od tej herbaty, nie? I widzę, że jest kurczę też tutaj zaborderowany, także spoko. Czyli wszystko jest w porządku, bo czasami nethery się bugują i bordery się nie generują, nie? Tylko pytanie moje jest takie następujące. Czy ja gdzieś tu mam po drodze jakąś twierdzę czy coś, czy może jakiś zaczątek twierdzy chociaż, co bym sobie po poszerzeniu mógł kurczę dalej iść w nią, nie? I w ogóle mam bardzo mało życia, także fajnie jakbym nigdzie nie spadł, nie? Bo <laughs> taka śmierć w netherze to w sumie nic fajnego nie jest. I ten nether to taka lipa, bym powiedział. Słuchajcie, ja sobie przełączę tylko game moda na chwilę. Jak wiecie, ja mogę to robić podczas tej serii, bo seria jest takim naszym sandboxem poniekąd. Strasznie wieje na dworze i to strasznie brzmi. Dobra, tam jest jakaś twierdza. Także tak, za parę odcinków będę mógł iść sobie do twierdzy, ale fajnie, nie? Musiałem to sprawdzić, słuchajcie, bo jak mówiłem, mój świat nie jest spreparowany, a mapa, którą wy dostaniecie, będzie już spreparowana przeze mnie do tego, żeby po prostu wszystko się na niej znajdowało i żeby nie było problemów właśnie z odkrywaniem, yy, czy to twierdzy, czy to czegoś, że wszystko było wyliczone, powiedzmy po iluś powiększeniach coś. No i będzie miała zakończenie. Moja mapa nie ma zakończenia, po prostu my zdecydujemy, wy w komentarzu napiszecie, że Cyfer, w sumie to już starczy tej serii, możesz robić coś nowego, nie? No a jak na razie to mi się to i tak fajnie w miarę prowadzi, taki odcinek raz w tygodniu, myślę, że nikomu tutaj nie zawadza, że macie akurat czas sobie obejrzeć go, powiedzmy, jakieś chipsy, cola, <laughs> nie zdecydowanie, bo zdrowe jedzenie, pamiętajcie, ale powiedzmy, że coś zdrowego sobie przekąsicie do oglądania tego odcinka i macie. No i dzisiaj powiem, że to by było na tyle, bo dzisiaj taki króciutki odcineczek, więc niedługo spodziewajcie się live streama, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam to się spodobało i że zostawicie łapę w górę, słuchajcie. No a także subika, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i zadzwońcie dzwona i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Bordera już, cześć!